Dzień dobry, cześć i czołem, ja jestem Luksor, a to kolejny dwudziesty pierwszy już odcinek z gry Overspeed. To jest ogólnie już moje trzecie podejście do tego odcinka, bo za pierwszym razem się rozbiłem, a za drugim razem... Za drugim razem napotkał mnie taki bug i w sumie dziwne to było. Co się dzieje? O, o. Halo! Dlaczego to nie chce działać? Co się dzieje z tymi drzwiami? O, rany. Nie zwlekając, już wracamy do naszej jazdy, ustawiamy się pod miejscem Village Motel, gdzie podjeżdża już pierwszy konkurent z tym samym pojazdem, co ja mam i, i, i chce się ścigać o karoserię poziom drugi za dwa okrążenia na mapie Bel Air. Czy myśmy jechali na tej mapie? Nie wiem, więc damy start. Nie pamiętam tej mapy, nie. To jest pierwszy raz, kiedy jedziemy na tej mapie i wiem, w ostatnim odcinku bardzo dużo mówiliście o tym, że o, pierwszoosobowy widok został zmieniony na taki, jak widzicie, też taka mała zmiana od ostatniego odcinka. Spróbujemy sobie troszeczkę pojechać na tym widoku. Jak on pojechał w ogóle tam, zmienił pas. No tak, pod ostatnim odcinkiem pisaliście na temat skrótów i ja je wszystkie widziałem, to jest najlepsze i w ogóle z nich nie korzystałem. Byłem tak zagadany, że nie zwracałem uwagi na te skróty, no tylko ten jeden tamten, który najbardziej pamiętałem, nim jechałem, a zapomniałem kompletnie o tym drugim, który jest zaraz po lewej stronie na takich skrętach. A na tej mapie bardzo rzadko jeździłem, więc w sumie nie pamiętam, jak tu są w ogóle skróty i czy w ogóle są. Więc jeżeli ktoś z was gra w tą grę lub grał i wie, gdzie tu są skróty, to proszę pisać, bo ta informacja się przyda, na pewno się przyda, bo ja tutaj nie pamiętam żadnych skrótów. Więc tak, można powiedzieć, że no jestem troszeczkę rozkojarzony od ostatniego odcinka, ponieważ ten też przywalił w barierkę. Ponieważ no odcinków z Overspeeda nie było aż tydzień, a było to spowodowane serwerem do M T A, który miał swoją premierę właśnie w ten weekend. No i można powiedzieć, że było bardzo dużo roboty, przyszło ze sto graczy i było no po prostu, powiem brzydko, był zadupcz. Było bardzo dużo roboty przy graczach i bardzo dużo poprawek trzeba było wprowadzać. Weszła również wersja jeden zero jeden, taka nowości weszły, kolczatki na serwerze i w ogóle. Ogólnie serwer, jeżeli ktoś nie wie, to jest serwer multiplayer do gry G T A San Andreas, więc jeżeli ktoś z was ma G T A S A, to może sobie zagrać na moim serwerze. Chodzi o to, że na tym serwerze gramy jak w prawdziwym życiu, czyli przenosimy realny świat do gry, co oznacza, że bieganie i skakanie, tak jak to w G T A San Andreas się robi, nie wchodzi w grę i za to można trafić do więzienia takiego karnego od administracji. O! Ło! Ale żem się przypupczył. Nie chcę patrzeć, jak się zniszczyłem, bo nie ma czasu, ale chętnie kiedyś sobie popatrzymy, jak już zrobimy wszystkie wyścigi, to sobie porobimy takie żarty zniszczenia i w ogóle.
Ale ten rywal, co tutaj jedzie, to jest taki rywal, no powiem tak, driftem go wezmę tutaj ten zakręt. Taki rywal, który jest ciężki do... A, drift, tutaj nitro, rywal ciężki do wyprzedzenia. Kiedyś uwielbiałem sobie tutaj w dużą prędkością uderzać w te słupy. Więc nie zdziwcie się, jak kiedyś tak uderzę i powiem, że chciałem to zrobić. Bo rzeczywiście kiedyś bardzo dużo to robiłem. O, ło, panie, tam wypadek, co tam się dzieje? Ale jedzie dalej. O! No nieźle, super. O, jak... <laughs> Spójrzcie, jak ten samochód się wygiął. Patrzcie na kierowcę. Czy on przeżyłby ten wypadek? <laughs> Moim zdaniem nie. Powinniśmy w tym momencie ten odcinek zakończyć z tego względu, że Luksor R I P. W ogóle nasz rywal też uderzył, rywal też uderzył w słup, bo on tutaj też stał przed nami. Tak więc widzę, że nie tylko mnie poniosła prędkość, ale i również kierowcę, którego próbuję prześcignąć. O, halo! Zawijasy, uderzenie. Co się dzieje w ogóle ze mną ostatnio? W ogóle nie mogę wyprzedzić rywala. Czy to chodzi o to, że poziom zwiększony został na wyższy, czy, czy ja po prostu nie daję rady? A może powinniśmy zmienić widok? Zwi- zwiększyć, tak, zwiększyć widok. Nie, zmienić widok na ten. Sprawdźmy, czy to coś pomoże. Czy dalej będziemy jechali tak jak ciołki, czy będziemy profesjonalnymi kierowcami luksorami? Uwaga, ło, już lepiej mi ten zakręt wyszedł. Zobaczcie, to jednak miało znaczenie. Jazda na pierwszoosobowym widoku dla mnie jest zdecydowanie realniejsza i czuję się dużo lepiej w tym widoku. Ale efektowniejszy zaś jest ten widok z tyłu, bo można zobaczyć tą całą grafikę w grze i w ogóle te zderzenia, takie realne dość, jak na grę z dwa tysiące piątego roku. Albo i czwartego, przecież oni tą grę tworzyli dwa lata przed premierą, to technologie tutaj są zawarte z dwa tysiące trzeciego albo i nawet drugiego. Czyli zobaczcie, jaka ładna grafika jak na taką starą grę. Zdanie powtarzane praktycznie co każdy odcinek. Patrzcie, jaka grafika. <laughs> No. Ale smutek taki, że nadal nie wyprzedziłem tutaj tego konkurenta. Ma rozbity samochód. Na pewno nie zdążył się naprawić ani razu. A ja nie mogę go dogonić. To coś jest z tym nie tak. Muszę to, muszę to jakoś rozwiązać. O, w barierkę tam uderzę. Ja też zresztą. Dwójeczka redukcja, trójeczka z powrotem bieg. Dogońmy go. Zróbmy z nim porządek. Może jakaś kolizja. Chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie, tak, hamuj, ja w ciebie wjadę. Chodź! No i co, masz nagle całe auto naprawione, bo co, bo byłem daleko, jak ty miałeś kolizję? Ale przyspieszył. Na tym zakręcie zrobimy kolizję. O nie, pojechał takim półskrótem. Ja podejrzewam, że na tej mapie nie ma... O! Przewaliłem w płot. Ja podejrzewam, że na tej mapie nie ma żadnych skrótów. Przywalę. Nie, nie przywalę. Dobra, redukcja. Nie będę się w niego w... tutaj... Bo to by mi nie wyszło. Dobra, nitro na full, jedziemy dwieście na godzinę. Mam nadzieję, że on się znowu gdzieś wysypie, bo inaczej przegram i to nie będzie zabawne, bo stracę części do mojej fury.
Dobra, teraz tak powolutku. Dobra, gaz do dechy, nie ma co. Ło, ło panie, ło Jezu, kolizja, halo! O, uff, udało mi się. Czy to oznacza... Tylko nie uderz w słup, Luksor, halo! Uff, dobra, hamuj, redukcja silnikiem. Żadnej naprawy, bo nas dogoni. Musimy wygrać te części. Skrzynia biegów to była, czy co tam już nie pamiętam. Karoseria, kic, dużo rzeczy do wygrania. Uciekamy, jedziemy. Pierwszy raz na tej mapie od długiego czasu i wygrana, i to fartem, bo typek dwa razy rozbił się, ale za drugim razem to już było solidne. Więc karoseria poziom drugi, ha, napisał akurat. Myślisz, że mogę przegrać drugi raz? Oczywiście, że tak, ponieważ ja jestem Luksor i właśnie mi się handlik polepszył dzięki temu, że wmontowałem karoserię. Wracamy do naszego village. Hotel, motel, motel. I czekamy na kolejnego rywala. Witaj. Aha, przyszedłeś pogadać. Kiedy jestem w pobliżu, nawet nie myśl o oszukiwaniu. Nie myśl, nie myśl. Dobra, na której jesteśmy pozycji? Byliśmy na piętnastej, a teraz jesteśmy na czternastej, czyli zbliżamy się oczywiście do pozycji pierwszej, żeby pokonać naszego rywala. O! Typek chce się ścigać o samochód na tej mapie, na której przed chwilą byliśmy, a jego samochód wygląda jak Mercedes klasy C, więc przyjmę to i zrobimy sobie te trzy okrążenia. To jest drugi z trzech wyścigów w tym odcinku. Jedyneczka wbita, tryb pierwszoosobowy, go, chamska jazda na początku, czemu nie? Dobra, kurczę, jedź sobie do przodu, ja ciebie skaczę zaraz na tym zakręcie. Z tyłu ten samochód już nie wygląda jak Mercedes, ale z przodu zdecydowanie bardzo mi go przypomina. Może miał być odwzorowany na tą markę, nie wiem, ale dojdzie do zaraz do kolizji. Koli... O! O nie, panie! To nie była kolizja, o jakiej ja myślałem. O, i nas wyprzedził. Naprawa. Jedyneczka, szybko, jedziemy. Szybko, szybko, Luksor, musisz go dogonić. Nitra zużyłem praktycznie całość. Piątka już wbita. Nie, zredukujmy na czwórkę. Gaz do dechy, żeby zaraz kolizję wywołać, ale to była wtopa przed chwilą. Dobra, redukcja, hamowanie silnikiem. Och, troszeczkę żeśmy się uszkodzili. Mam nadzieję, że wykorzystamy to zaraz na jakimś zakręcie, żeby go troszeczkę tutaj uderzyć. Mam nadzieję, że tym razem będzie łatwiej jak poprzednim razem, bo przyznam szczerze, było bardzo ciężko i nie chciałbym przegrać. Czuję to uszkodzenie koła właśnie na sobie. W sensie takim, że nie to, że mnie zrzuca, ale cały samochód się tak trzęsie. Widzicie to? Po tym uszkodzeniu koła widać, że coś jest nie tak. Tu nie chodzi o to, że jedziemy na kamyczkach, bo to jest oczywiste, że on się będzie trochę trząsł, ale on tak przy skrętach w stronę, w którym koło jest zepsute, on tak się zachowuje. No nie powinien tak robić, bo wiadomo, jest uszkodzony na to. Dlatego tak robi, no. Dobra, zakręt. Bardzo dobrze. Redukcja. Jedynka. Oj! Gaz do dechy, Luksor. Jedziemy.
Nitro wciśnięte, trzeba go przegonić. Coś mi nie idzie, no tak jak mówiłem, był tydzień przerwy, to było spowodowane właśnie stworzeniem, a raczej publikacją, otwarciem serwera do G T A San Andreas, M T A. No i było tyle roboty, że Luksor nawet nie miał chwili, żeby coś zrobić. Kolizja, będzie kolizja, kolizja! Ho, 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 ho. I bardzo dobrze ci tak. Mam nadzieję, że jesteś wystarczająco poszkodowany, żebym ja mógł... O! No proszę. Zdążył, ja za szybko wrzuciłem dwójkę, dlatego on tak pojechał. Ale dobra, my jesteśmy naprawieni, on nie. Co on tam odwala teraz przed nami? Czy on też się zaraz... Łohoho! Panie, coś pan zrobił! Ło! Dachowanie, punto! Teraz my w tym odcinku. W zeszłym odcinku inny to dachował. O! Wróciłem na koła. O nie! Co się dzieje z tą kamerą? Halo? Luksor! Łoj! O! Dachowałem pierwszy raz w tej grze i od razu wyszedłem z tego. To było coś nadzwyczajnego, niepowtarzalnego. Koleś tutaj jedzie. Wjeżdża w pupsko mi. Trąbi chyba nawet. Znowu w coś uderzył. I dobrze ci tak. Ta mapa jest dobra, powiem wam szczerze. <laughs> Jest bardzo dobra. Twórcy ją stworzyli na to, że tak pięknie zjeżdża się z górki. Jest to bardzo niebezpieczne, bo można rozwinąć duże prędkości. Hamowanie i skręcanie też jest mega trudne. No i boty wysiadają przy tym, tym momencie dosłownie. Szóstego biegu już nie mamy. Jedziemy dwieście trzydzieści i czas hamować. Najlepiej też i silnikiem, bo myślę, że nie wyrobimy się. Dobra, oj! Pięknie zakręciłem. To był zakręt, który mi się bardzo podobał. Zwróćcie uwagę, za pierwszym razem jak go robiłem na tym widoku trzecioosobowym, nie poszło mi to ta-, tak dobrze, jak poszło mi to teraz, więc jestem z siebie dumny. Za chwilę kolejny zakręt, no i co? Myślę, że musimy już powoli, no w sumie nie, jeszcze jedno okrążenie, bo trzy okrążenia miało być. I wtedy dopiero zgarniemy nowy samochód, czyli jeszcze dwa razy musimy zmierzyć się z tamtą górką zgrozy, przy której już dzisiaj było tyle dachowań, że można by sobie policzyć to na palcach jednej ręki. <laughs> No jeszcze aż tyle razy nie było dachowania, ale i tak powiem szczerze, że dużo tego było. Więc tak, jedziemy w takim razie, no, cieszę się, że jestem pierwszy, bardzo się cieszę. Cieszę się również, że ostatnio bardzo dużo widzów przybywa na kanał. I jeszcze jedną bardzo ciekawą wiadomość mam dla was, dla tych, którzy bardzo lubią grę o nazwie My Summer Car. Prawdopodobnie będę mógł tą grę niedługo kupić, więc będą odcinki z tej gry. A dodatkowo dotychczas miałem Beam Engine Drive'a pożyczanego i również będę miał możliwość niedługo go ku-, niedługo go kupić. To dzięki jednej osobie, która zdonatowała dość mocno właśnie live'idło, które odbyło się dość późno, bo o pierwszej w nocy. I było to live'idło właśnie z serwera do M T A i tak przyszła sobie taka osoba, którą pozdrawiam serdecznie, jeżeli ogląda ten odcinek. No i dała dość mocnego donata na S M S-ach i byłem dość bardzo zszokowany. I to nie jeden raz, bo zrobiła to dwa razy.
No i zobaczymy, jak będzie się dalej kanał rozwijał. Dopiero te pieniążki powinny być trzydziestego listopada, czyli trochę trzeba, trzeba poczekać, więc do tego czasu też My Summer Cara jeszcze nie będzie. Zobaczymy, co będzie, co będzie, to będzie. Ale bardzo dziękuję tej osobie, która wsparła Luksora, bo dzięki temu teraz mogą powstawać jakieś nowe gry. A te, które były dotychczas, będą częściej, bo właśnie Beam Engine był rzadko z tego powodu, że gra jest pożyczana na Steamie od kogoś innego, a ten ktoś bardzo często w nią gra, ogólnie gra na bibliotece, no i ja nie mam dostępu do, do tejże gry, bo jest biblioteka używana. W ogóle gdzie jest nas, nasz rywal? Patrzcie, on stoi, patrzcie na mapę. Stał w miejscu przed chwilą. A, to dobre. Chyba wygramy ostatnie okrążenie. Podłożyłbym tutaj swoją własną ścieżkę dźwiękową do tej gry jeszcze. Jakoś bym ją stuningował troszeczkę. Prawdopodobnie jak już przejdę tą grę, to jest taka możliwość, że udostępnię wam całą tą grę, ale może z albo bez save'ów Luksora. Co się tutaj działo przed chwilą? Jakieś kurcze dachowanda prawie były. Trójeczka. Więc bardzo możliwe, że gdy ta gra już zostanie przeszła przez Luksora, gdy zakończymy fabułę, porobimy sobie jeszcze takie odcinki ze sprawdzania zniszczeń pojazdów, wszystkie skróty sobie przejedziemy może. Jakieś próby czasowe postaramy się zrobić, o ile gra nam umożliwi ściganie się już będąc wygranym. No i wtedy co najwyżej, jak już zrobimy wszystkie fury na full, jakieś tam wyścigi czy coś, postaram się porobić części i same próby czasowe porobimy, zobaczymy jak to będzie. Na ostatnim odcinku może zadam to pytanie, więc jeszcze czasu jest dużo, bo myślę, że jeszcze tak z pięć odcinków na Overspeeda przyjdzie. pięć odcinków? No myślę, że tak wyjdzie, że łącznie trzydzieści odcinków na Overspeeda będzie i wtedy już będzie tej fabuły end, że tak powiem. Ja na czwóreczce sobie jadę spokojnie, rywal tam daleko się tam kitra gdzieś. A ja tutaj redukcja, halo, bo prawie, oj, jest jakiś śmietnik na drodze, kolejny śmietnik ominiłem, oj, uderzyłem i tak. No cóż, taka rola Luksora, zawsze te śmietniki wjeżdża, nie wiem dlaczego ja mam takiego pecha na nie, czy też szczęście na nie, ale śmietniki to bardzo często Luksor tutaj odwiedza, czy też śmietniki jego odwiedzają, nie wiem, a! Ojej. No ale mamy dużo czasu, więc możemy się spokojnie naprawić. O, jedziemy, ale ten silnik ryczy, słyszycie to? To jest piękny dźwięk, to bardzo mi się on podoba. Redukcja do dwójki, może driftem lekko. Ojej, za mocno mi pupskiem zarzuciło. No i znowu ten śmietnik, no ojej, skrzynka na listy i tam samochód był, prawie w niego uderzyłem. Hej, halo, skrzynka, oj, ojej, halo. To halo, halo, ale ja cały czas tu... Uff, wyszedłem z tego, ta kamera była dziwna. Dziwnie to wyglądało, tak mnie podrzuciło tyłem. Wyglądało, jakby mi rurę oderwało, czy... Oj, uff. Wyglądało, jakby mi rura wydechowa się jakoś tak dziwnie zrobiła i mnie podrzuciło na górę, czy coś w tym stylu. Mógłbym teraz wykorzystać ten moment, w którym nie ma tego... A, zrobimy to! O! <laughs> Uderzyłem! Podjedziemy sobie jeszcze do mety w takim stanie. O, jedzie. Może zróbmy, zmienimy sobie kamerę.
F trzy, F cztery. No, taki trochę wgnieciony. Ale co tam, wygraliśmy kolejny wyścig, nasz rywal, zobaczcie gdzie był na mapie, dopiero w tamtym miejscu. Wygrywamy kolejny pojazd, który, jak mówiłem, przypomina mi Mercedesa klasy C. I rzeczywiście bardzo możliwe, że jest to taki Mercedes. Z tyłu już tak mniej go przypomina, wygląda jak jakaś... Nie wiem, bardzo brzydko to wygląda z tyłu. Ale raczej chyba nie będziemy musieli się tym ścigać, bo jak mówiłem, Raptora robimy na full, a potem próby czasowe. Wygląda i tak bardzo dobrze. Nawet zmieniłbym mu kolor na kolejne wyścigi, wiecie? Zmieniłbym mu kolor. Chociaż nie, ten wygląda, wygląda też dobrze, ale chyba ten wygląda bardziej zachęcająco, że o, jeździ gównem, pościgam się z nim, bo pewno wygram jakieś części i w ogóle. Dobra, wracamy do naszego Village Motel i ścigamy się już ostatni raz w tym odcinku. Bardzo ładna grafika, znowu to mówię, ale naprawdę ładnie to wygląda. Dwunasta pozycja i kolejny człowiek. Tłumik poziom drugi, kolor karoserii nowy, o. Maskę mamy chyba najlepszą, to nie trzeba. I dwa okrążenia na tej mapie, na której przed chwilą jechaliśmy. No dobra, cały odcinek na nowej mapie, więc nie dam rady sprawdzić tego skrótu, o którym mówiliście w zeszłym odcinku. Ale go, jedziemy w takim razie. Łoj, halo, ale wyrwał. A pan co? Jego nick to body, czyli ciało, po polsku tłumacząc. Dziwny, dziwna ksywka, o. Dziwna ksywka, ale wyrwał do przodu. Mam nadzieję, że nie przegram. Hamujemy silnikiem, typek tutaj jest bardzo blisko, dogonimy go, dogonimy go. Zobaczcie, jak dużo zyskałem na tym zakręcie, gdy on sobie hamował. Ja to zrobiłem hamowają, hamu, hamowając, chciałem powiedzieć, hamując silnikiem. Hamując silnikiem, oj, traciłem kontrolę. Hamując silnikiem, a przy okazji stłuczka! Ojej. Upupiło mnie. A on sobie pojedzie przy tym jeszcze. A, niech to. No to się troszeczkę nie udało, ale uszkodziłem go, może dzięki temu będzie trochę wolniej jechał. Tak więc hamowałem silnikiem, a przy okazji troszeczkę użyłem hamulca, to się zgadza, lekko hamulec był tutaj dostępny, używany, ale mniej niż użył go przeciwnik, więc taka sytuacja. Uch, ryk silnika. Gaz do dechy, gaz do dechy, muszę go dogonić. Teraz jak będziemy jechali znowu na tamtym zjeździe śmierci, to będę trzymał tak gaz do dechy, jeszcze nitro dodam, żeby jeszcze szybciej jechać. No chyba że będę w mocnych tarapatach, że już nie dam rady go dogonić czy coś, to, to wtedy to zrobię może. Tak to nie będę tego robił. Dobra, zakręt. Znowu jakiś śmietnik skosiłem. Gdzieś on tam jest pod moimi kołami, albo już go zgubiłem, nie wiem. Bardzo lubię tamten zakręt, gdzie był ten śmietnik, ale nie lubię uderzać w tamten mur, który tam jest i, i tyle w temacie w sumie. Mam nadzieję, że nie użyłeś, nie użyłeś tego jakby pół skrótu tutaj. Twórcy gry zamiast zrobić skrót, może stworzyli coś takiego. W ogóle może gdzieś tu rzeczywiście jest skrót, który omija.
Tamten przejazd, o właśnie ten, którym teraz jadę. Może gdzieś tu taki jest skrót, nie wiem. Nitra już nie mam, więc niewiele zdziałam w tym momencie, ale gaz do dechy w takim razie. Zobaczymy, co nasz rywal na to. Czy on się gdzieś rozbije, czy też nie? O, to jest pytanie, zaraz to zobaczymy. On jedzie z dość dużą prędkością, ja jadę z dość dużą... Słup! O, panie, nie! Ale nam kierownicę wsysło do deski rozdzielczej. Hamuj szybko, ręczny! Nie ma tu ręcznego, ale może jest, nie wiem. On też się chyba rozbił. Albo mnie przeniosło tak daleko, albo on się też rozbił, nie wiem. Ale musimy to nadrobić jak najszybciej. Więc gaz do dechy. Nie wiem, czemu zawsze przejeżdżam tu na drugą stronę. Może dlatego, żeby się w razie czego jakoś ratować. Czy co, nie wiem. Ratować się przestrzenią wirtualną. Nie mam pojęcia, ale zamiast rozmyślać o takich rzeczach, powinienem teraz mocno wcisnąć gaz do dechy i zająć się tym typkiem, który jest przede mną, bo zaraz będzie ciężko. To już ostatnie okrążenie, jak widzicie, a ja jeszcze go nie wyprzedziłem. Powinienem to zrobić teraz na tym zakręcie. Znaczy trochę go dogonię na pewno. Hamowanie silnikiem i te sprawy. Dobra. Pięknie. Może nie wiem, czy tak pięknie, ale na pewno troszeczkę czasu nadrobiłem, dzięki czemu jestem bliżej. Ale to nie zmienia faktu, że nadal muszę go dogonić. Mam nadzieję, że na tym zjeździe na dół on tam gdzieś się... Nie wiem, co tam się stanie, ale mam nadzieję, że się poślizgnie na czymś. Przez co będę mógł go ładnie, łagodnie wyprzedzić. Teraz ten zakręt też dobrze zrobiłem. Tak bardzo silnikiem hamowałem. Tutaj tak, tutaj mnie ten żwir, czy co to jest, nie mam pojęcia. Tak trochę mnie uszkodził w sensie koła, ślizgi, te sprawy. Nic mnie w sumie nie uszkodziło, bo, ale uderzyłem o barierkę, to w sumie uszkodziło, no. Nadal uderzam o barierkę. Tutaj nadal nie potrafię jeździć dobrze. Może dlatego, że handling nie jest na sto procent. To może być przyczyna tego. To, to, to w sumie tak. To bardzo, bardzo prawda. Typek już daleko, ja go nie doganiam. Zero żadnych jakichś tu pozytywnych relacji między mną a nim. Muzyka gra taka już zachęcająca do wyprzedzania. Oj, ale przydupczyłem śmietnik. Śmietnik mi odepchnął w ogóle. Ale może jestem trochę bardziej do przodu dzięki temu. Lepiej zakręt zrobiłem, w sumie, prawdę mówiąc, to prawda. Teraz też taką nadzieję tutaj mam, że on nie skorzysta ze skrótu. Nie skorzystał, ale ja za to źle z niego skorzystałem. Proszę bardzo, muszę się naprawić. Dobra, chwila skupienia, go. No cóż, pozostaje mi tylko jedynie modlić się, żeby on gdzieś się tutaj rozbił, bo meta tuż, tuż, a ja nadal go nie wyprzedziłem. Tak więc gaz do dechy, jedziemy. To już ostatnie okrążenie, jedziemy do mety. Nasz rywal, nie wiem, jedzie dalej na razie dobrze. Zanosi się na to, że przegram.
I chyba tak będzie. No, zdecydowanie, oczywiście. <laughs> Tak więc słuchajcie, no oficjalnie, nieoficjalnie przegraliśmy z szybą na kamerze, ponieważ nasz rywal dostojnie sobie dojedzie zaraz do mety. No i stracimy części do samochodu. Ktoś zadawał kiedyś takie pytanie, czy kiedykolwiek przegrywam w tej grze. Odpowiedź jest następująca. Właśnie teraz. piętnaście sekund. Tak wyglądał ostatni odcinek, czyli przydupczyłem sobie samochodem. Już specjalnie, żeby go trochę zniszczyć. Popatrzmy. Jak się wgniótł. Widzicie te piękne zniszczenia? No cóż, czasem trzeba przegrać, żeby potem móc dużo wygrać. Słuchajcie, w tym odcinku to już wszystko. Przegraliśmy następujące części. Najlepszy zderzak i opony drugiego poziomu. Czas wyścigu pięć minut. Ja serdecznie wam dziękuję. Cześć i czołem!